Marshall, pięcioletnia klacz urodzona we Francji, trenowana przez Wojciecha Olkowskiego. I ruszyły do ostatniego wyścigu. Bint Marshall straciła na starcie, na prowadzeniu jest Midnight Hero, ale już do przodu przesuwa się Hermida i Hermida wychodzi na prowadzenie, na drugiej pozycji Midnight Hero, na trzecim miejscu Fate, na czwartej pozycji Little Lucky Charm, później Livedar, Tebinio, Hyderabadi, Trollström. Z przewagą prowadzi Hermida. No trudno się dziwić takiej taktyce. Najniższa waga w polu, tylko 53 kg. No to na front i złapią albo nie. Na drugim miejscu Midnight Hero, na trzeciej pozycji Fate, na czwartym miejscu Little Lucky Charm, na piątym miejscu Livedar, do przodu przesunął się Trollström, ale wciąż na czele Hermida. Hermida na drugiej pozycji Fate. Hermida, Fate, tuż za nimi Little Lucky Charm, przy kanacie Midnight Hero, na piątej pozycji Livedar, na szóstej pozycji Hyderabadi, na siódmym miejscu Bint Marshall, na ósmej pozycji Tebinio i stawkę zamyka Trollström. Wciąż Hermida. Hermida i Fate mają przewagę. Poprawia mocno Livedar, zanim Bint Marshall. Tutaj dzielnie też blisko jest Little Lucky Charm, Hyderabadi, Midnight Hero, Trollström, o i już za stawką Tebinio. Na prostą przy kanacie wyprowadza Hermida i ucieka. Hermida, Fate, przy kanacie Midnight Hero, Hyderabadi polem, ale wciąż utrzymuje się na prowadzeniu Hermida. Hermida polem finiszuje Trollström. Och, Trollström środkiem toru. Galopuje po zwycięstwo, to nie ma co ukrywać. Trollström, Trollström o kawał, tam już tylko walka o drugie miejsce i na drugim miejscu jest Hyderabadi, na trzeciej pozycji Hermida.